Mógł przyjechać, także jestem na miejscu i chciałem wam coś pokazać, co zrozumiał Marcin z Gniezna, człowiek, który jeździ na Harley'u Davidsonie starym, w lat czterdziestego chyba szóstego dokładnie roku. I zobaczcie, co zrobił. Dziewięciometrowy maszt. A co na maszcie jest? A na maszcie jest, kochani.
Czuj duch. O, i wiatr nawet się posłuchał.
O, i się postawiła.
Tak.
Słuchajcie, jest, jesteśmy na żywcu, jak chcecie coś powiedzieć, a jak nie, to, to nic nie będę was nakręcał. Marcinie, może byś chciał coś powiedzieć jako fundator?
Telepatycznie coś przekażę.
Marcin śpi. Czuj duch, tak trzymać. Wystarczy dwie minuty.